Pogoda spłatała ponurego figla i choć majówka w Nędzy rozpoczęła się słońcem, to z każdym dniem kresek na termometrze ubywało. Na szczęście, mimo jesiennych temperatur, atmosfera na boisku LKS była niezmiennie gorąca. A to za sprawą i zaproszonych gwiazd, i mieszkańców regionu, którzy nie poddali się niskiej temperaturze i kolejne dni majowego weekendu spędzali w Nędzy, nie narzekając na nudę i pogodę.
Dzisiaj jestem drugi dzień z mężem.
Pogoda nie odstrasza?
Raczej nie. Jeśli ktoś się chce bawić i posłuchać dobrej muzyki, a tym bardziej tak jak dzisiaj jest Jacek Silski, czy tak jak pierwszego dnia, 1 maja był Uniwers, uważam, że naprawdę warto było przyjechać i warto, nawet pogoda nie powinna odstraszyć.
Przyjechałam z mamą, bo chciała jechać na koncert dzisiaj.
I jak się pani podoba? Proszę opowiedzieć.
Dobrze, dobrze, byliśmy wczoraj, nie byliśmy przedwczoraj, ale podoba nam się.
Dobrze.
Są ciekawe koncerty, można się pobawić. No i generalnie w Raciborzu na majówce jest pusto, tam nie ma nic.
Program w Nędzy naszpikowany był atrakcjami. Oprócz już uznanych wykonawców efekty swoich prób scenicznych w piątek prezentowali młodzi artyści podczas pierwszego gminnego przeglądu młodych talentów.
Zaśpiewałam piosenkę Spełniają się marzenia od zespołu Happy Hippo.
Jak długo się przygotowywałaś do występu i czy to jest twoja pasja?
Tak, to jest moja pasja i przygotowywałam się tak 2 miesiące.
Czy jesteś zadowolona z tego miejsca, które zajęłaś?
Tak, jestem bardzo zadowolona.
A powiedz mi, gdzie ty się uczysz śpiewu? Na jakie zajęcia ty chodzisz artystyczne? Jak się rozwijasz?
Chodzę na zajęcia wokalne u pani Joanny Solich, tu w GTK w Nędzy.
Jako dyrektorka Gminnego Centrum Kultury w Nędzy widzę, ile dzieci przychodzi na zajęcia, jak chętnie tańczą, śpiewają, w ile projektów się angażują, więc uznałam, że być może należy pokazać je szerszej publiczności i z tego powodu właśnie zorganizowaliśmy ten przegląd.
Konkurs odbył się w dwóch kategoriach, muzyczno-wokalnej i tanecznej, w dwóch grupach wiekowych.
Najbardziej ujęła jury Julia Żyła, 11-latka grająca na saksofonie, bardzo czysto, chyba wszystkich wzięła za serce, bo podczas jej występu była cisza jak makiem zasiał. Podobał nam się również bardzo występ arabeski, bardzo barwne, dynamiczne, no oraz występy solistów wokalnych.
Na scenie pojawił się też Robert Kurzeja, znany jako Bobo L.w.s. To 20-letni raper z Nędzy, którego mogliśmy oglądać m.in. w programie Must Be The Music.
Inspiracje przede wszystkim z życia, piszę sam. No i to, co przeżywam, to piszę, nie piszę o byle czym, nie cisnę herezji, żadnych, nie piszę niestworzonych rzeczy, tylko to, co przeżyłem, cały czas przelewam na papier i...
Opowiedz mi o swojej przygodzie w Must Be The Music.
To było, tak jak mówiłem wcześniej, spontaniczna przygoda. Poszedłem tam, żeby się sprawdzić, udało się. Bardzo fajna przygoda, bardzo fajnie było, miło słyszeć te opinie jury. Adama Sztaby również, bo wiele z tego wyciągnąłem, że się ślizgałem po bicie. No i ogólnie fajna, fajna przygoda przede wszystkim.
Raper zainteresował tancerki z zespołu tanecznego Arabeska.
Teksty ma bardzo dobre. No jak człowiek na samym początku popełnia trochę błędów, ale myślę, że na pewno ma wielkie szanse wybić się z tym, co robi. No, jak kocha, to na pewno da radę.
Po raperze publiczność coverami bawił i rozgrzewał zespół Pompa Band, a gwiazdą piątkowego wieczoru był zespół Weekend, który dał mega koncert.
Już nie zmieni mnie nic, dzisiaj ty, jutro ta.
Przepiękne krajobrazy, Nędza może z nazwy, ale jakże bogata i urocza geograficznie i malownicza po prostu krajobrazowo.
Proszę powiedzieć, jak się Państwo czujecie? No, minęło już troszkę czasu od tego pierwszego takiego, powiedzmy, chyba największego przeboju. Ona tańczy dla mnie, to wszyscy znają. Trochę czasu już minęło, jak się u Państwa to kształtuje, co się zmieniło być może?
No co się zmieniło? Cały czas pracujemy, koncertujemy przede wszystkim. No, rok 2013, 12, 13, teraz już 14, no to bardzo dużo wyjazdów w naszym wykonaniu w Polsce i za granicą. No cóż, gdzieś tam mimochodem staram się tworzyć nowe kompozycje. Zupełnie niedawno cieplutka piosenka pod tytułem Będziesz na zawsze, w której tam sam Marek Dutkiewicz maczał paluchy. I cóż, no zespół ma się bardzo dobrze, cały czas w drodze. Pracujemy, no nie odcinamy kuponów i nie siedzimy na tyłku, tylko cóż, no cały czas, że tak powiem, prężnie coś tam tworzymy.
W sobotę, kiedy temperatura spadła do zaledwie kilku kresek powyżej zera, dużą dawkę dobrego humoru wszystkim uczestnikom festynu zaaplikował kabaret Rak.
Jak tyś na to wpadł, żeby coś takiego kupić?
Żeby te kupić?
No.
Słuchaj, bo moja żona, tak jak każda kobieta, się całe życie odchudza, nie? I oj kupił te okulary, postawił ją przed lustrem, godą popatrz się. Jak ona zobaczyła się w tych okularach, ona była milszo jak 22 lata temu przed ślubem.
Jerunie, respondek, to jo wpadł na pomysł.
No.
Oblicz se te okulary na chwilę.
Ale po co, nie ma mojej żony?
Ale wejrzyj na mnie, czy ja mam 1,80 m, co?
Ja myślę, że my jesteśmy specjalistami od tego, żeby ludzie przy występach kabaretu Rak byli w dobrym nastroju. Cieszymy się, że akurat tutaj przyjeżdżamy. Troszeczkę pogoda nie dopisała, ale ja bym się tym specjalnie nie przejmował. Ludzi, jak dostaniemy pod swoje władanie, myślę, że ludzie wyjdą zadowoleni. Ja Nędzę pierwszy raz zapamiętałem, kiedy pan wójt chyba, albo bo burmistrza nie macie, nie. Chyba pan wójt do mnie dzwonił lata temu i powiedział: panie Hanke, byście z tym swoim kabaretem wystąpili w Nędzy, ale jeśli chodzi o stawkę za występ, to niech pan zwróci uwagę na nazwę mojej miejscowości.
I od tego czasu zawsze będę pamiętał, gdzie jest Nędza i jacy tu są ludzie, ale też będę pamiętał z tego, że zawsze jest wspaniała atmosfera.
O wspaniałą atmosferę jeszcze przed występem kabaretu Rak zadbał Jacek Silski, który porwał publiczność do tańca. 3 maja podczas majówki w Nędzy publiczność oglądała też występy zespołów tanecznych Łężczok i Arabeska z Zawady Książęcej i recital Klaudii Stabik.